Jack, powiem ci, że naprawdę jest to przesada, że ona już jak ciebie skrzywdziła, stary, to może się tu wszystko wydarzyć.
To prawda.
Musisz mi dorzucać cały czas, ja tu sprzątam, a ty mi dorzucasz.
Przez moją postać mam coś dziwnego na plecach i to swędzi, zaczyna coraz bardziej w ogóle.
Powiem ci tak, może dostałeś jakiegoś zakażenia albo coś.
Dobrze nie dostałem choroby wściekłego sprzątania domu, bo bym o Jezu, jeszcze by mi zostało.
Lokomocyjne. Ale Jack, ona przecież ma brudne pazury, Serbian Lady, co nie?
No.
I może zakażenie jakieś się wdało, czy coś.
To czym się różni od nas?
No, tym samym, jakby niczym w sumie, tym, że ona tańczy.
Uuu.
Nie no, my też tańczymy, stary.
No.
I nawet powiem ci jedną rzecz. Ten ochroniarz cały czas patrzy na nas. Patrz.
On nas bardziej słyszy tym uchem.
Schładza sobie ucho, widzowie, bo jak spadł z drzewa, to naprawdę <laughs> ucho uszkodził i to bardzo, co nie?
Urwało mu się coś.
Urwał, takie małe.
Dobra, no sprzątamy, co ty z widzami gadasz? Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, ostatnie resztki. Ej, nie było najgorsze to sprzątanie, ci powiem, wiesz?
Ej, któremu z was się palą awaryjne w furze?
Co? Jak awaryjne?
Chyba.
To jest twoja, Mariusz.
O kurde, faktycznie.
Zostawiłeś awaryjne.
No.
Czekaj.
Ale dziwne, bo przecież mam klucze przy sobie.
Co? Klucze masz przy sobie i...
No.
Przecież twojego auta od rana nie ruszaliśmy. I awaryjne się włączyły nagle?
No.
Może jakiś alarm czy coś?
A weź próbuję wyłączyć po prostu i tyle.
Kluczami, no. Nie, nie działa. Czekaj, chodź sprawdzimy, stary. Czekajcie.
Stary, dziwna akcja, nigdy tak nie miałem.
Ej, on jest... Ty masz kluczyki przy sobie?
Tak.
Tego auta? Co jest grane? Ty, przecież te auto normalnie chodzi. Jest odpalone. Patrz. Normalnie auto jest odpalone, stary. Skąd? Co jest grane?
Zobaczmy, czy są kluczyki w środku.
Ty, no nie ma kluczyków.
Jest otwarty. O kurde.
Jest otwarte normalnie. Ej, nagle zgasło. Co jest grane? Jack, ty zdalnie gasisz to i odpalasz jakoś. Przed chwilą ja wsiadłem i zgasło nagle. Ochroniarz co? Może...
Zostawiliśmy go przecież na kilka godzin samego nawet. Nie, nie, serio, no przecież ja nie mam kluczy do tej fury, ja mam do swojej obok.
No.
I to właściwie no nawet nie wiem gdzie teraz aktualnie.
Ty, to co robimy z tym? Może ta fura się psuje, stary.
To może Mr. G, dawaj, pojedziemy do mechanika w takim razie.
Sprzedajmy ją może. Serbian Lady! To na pewno ona! Odwaliło mu już.
Odwaliło.
Odwaliło.
Żadnej Serbian Lady nie ma, ona nie istnieje.
Serbijska dama nie istnieje, nie ma szans na to.
<laughs> Nie istnieje. Nie, ej, dobra, mam pomysł.
Jakiego mechanika, po co ci? A co, on się sam odpalił normalnie awaryjny?
Bo może... Tak, i normalnie nie było kluczyków.
No. Ty masz jakieś spięcie w samochodzie w takim razie.
No właśnie, stary, trzeba jechać do mechanika, a może ktoś odpala zdalnie i po prostu trzeba sprawdzić, wiesz, zapłon, bo może być zapłon, wiesz, jakiś tam nadajnik czy coś.
Oj, to lipa była.
Ja bym pojechał do mechanika i sprawdzić po prostu.
My mamy szybki zapłon. No dobra.
Dobra, ja pojadę z Mariuszem do mechanika, a ty z ochroniarzem zostań.
Bardzo mi to pasuje.
Dobra, widzowie, musimy dojechać do mechanika. Mam nadzieję, że to auto po drodze nam w ogóle nie stanie. I że po prostu damy radę szczęśliwie dojechać, że nic naprawdę już tu się nie wydarzy. Mam nadzieję, że Jack sobie poradzi z ochroniarzem, bo ten ochroniarz, no jakby ja go lubię, co nie? Ale jednak coś ma na głowie. Może po tym, że się tak, nie wiem, pobił z tą Serbian Lady, spadł z tego drzewa.
Gnoju zasrany, oddaj tą szmatę!
Kto cię uczył sprzątać, szmato?
O! O! O Jezu! Nawet nie wiedziałem, że tak umiem.
Sprzątanie na dwie.
Mówiłem cię, żeby mnie nie zostawiać. Ja pierdzielę.
A my jedziemy do tego mechanika i oby to nie było nic poważnego z autem. Oby. W ogóle dziwna mega sprawa, że te auto aż tak zaczęło się psuć. W sensie samo się odpaliło bez kluczyków, jakby ktoś miał zdalny zapłon. Samo się zgasiło, jak wsiadłem, co też jest w ogóle przedziwne, naprawdę jest przemocarnie dziwne. I ostatnia kwestia bardzo ważna, te auto, przecież nikt nie miał do niego dostępu, kluczyki były z nami, nikt nie mógł tego odpalić, nagle światła awaryjne się same odpaliły. Ktoś jeśli może odpalać auto, to może też zapalać światła, a jeśli może odpalać zdalnie auto, to znaczy, że ma też i GPS-a tu i wie, gdzie jedziemy. Oby nas nikt nie śledził.
O Jezu. No nie! O Jezu! Grześ! Grześ, ochroniarzowi odwaliło! Chyba się zakochałem. Nie żartuję, chodź tu, wracaj! Co za syf!
Dziwnie nas nawigacja poprowadziła, przez jakieś zadupia. Zobaczcie, gdzie my jesteśmy, na jakiejś łące. Drzewo rozwalone, ktoś jakby przywalił tu w drzewo, zobaczcie, autem. Ej, ewidentnie tu był jakiś wypadek. Co jest grane? Dławi mi się auto. Ej, stary, dławi mi się auto.
Sprzątamy, dawaj, jeszcze raz. Trzeba posprzątać.
Tak, tak! Zwalam do kibla, srać się chcę. O! O Jezus Maria. A! A! Ja wiem, skąd ty masz tyle kontuzji! Dupę se mogę podetrzeć, Jezu ludzie! A! Jak wy... Posrało cię do końca!
Nie mogę... Patrz. Stary, psuje mi się fura. W tym momencie. Nie wiem, co robimy. Patrz, nic nie mogę zrobić. Kierownica się zblokowała. Chyba po prostu zadzwonię do Jacka.
O, G dzwoni? Teraz cisza! Biuro Jacka Frosta, w czym mogę pomóc?
Jacku, słuchaj, bo jest problem, fura nam się popsuła po drodze, nie dojedziemy do mechanika, musisz nam pomóc.
A no tak, bo na początku to była ona naprawiona na 100%, jak tak chodziła sama na parkingu sobie.
No ale nie dojedziemy, stary, no stanęła, po prostu się rozkraczyła.
Nie no, ale tak serio, to znaczy mam pojechać tam?
Tak. Ja ci wyślę lokalizację. Ej, czekaj.
Dobra, no.
Ej, Serbia tu jest! Jest Serbian Lady, ej! Jack, szybko!
Dobra, idę, pa, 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 pa!
A few moments later.
Po pierwsze, strasznie dziwne jest to, że tu nic nie ma kompletnie. Po drugie, życie jest takie, żeby gonić za ptakami i marzeniami. O Jezu! Daj mi rękę! O Jesus! Dziękuję bardzo.
A! W lewo, myślisz?
No, chyba tak. Dawaj.
No, w prawo to na pewno nie jest, jak tak patrzę. Już tam jest pusto. Nic. Ach, czekajcie. Muszę sprawdzić ten śmietnik cały. To jednak, jeżeli on tutaj jest, bo to dzisiejszy dzień, żeby umarł, więc musimy to sprawdzić. Jesteś? Chłopie! Gdzie? Kajżeś zaginął! Powiem wam, trochę lipa, no. Bronię się, bronię, jak trzeba. G! Czuć cię tu, ale nie widać. Parkour. Ale prawdopodobnie on jest tam, bo tam widzę z otwartą maską samochód. Wiecie, co jest fajne? To, że samochody mogą jeździć tyłem. A że nie musimy przodem podjechać do Mr. G, to zrobimy to tyłem. Ciekawe, czy nam się uda. Ho, ho. Dobra. No to co? Proszę zrelaksować się, widzowie. I zapieprzamy. O Jezu, to jest kot? Nie. Co to jest? Patrzę. Ktoś maka zostawił. Nie. Kurwa, niemożliwe. Nie no. Unboxing. Co dziś ile ważymy? Fryteczki 420 kalorii. Dobra, powiem wam tak, widzowie. <laughs> Teraz musimy podjechać do śmietnika z powrotem. Ach, dajcie sekundę. Uznajmy, że trafiłem. Chociaż trochę. Dobra, widzowie, powiem wam tak, jakimś cudem łatwiej jest jeździć tyłem niż przodem. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale to Polska jest. Co się dzieje? Ej, tu jest samochód po prawej? O!
Stary, zobacz.
Co? Ej, zostaw go! Gnoju zasrany! Nie kocha! Zasrańcu głupi! Jak ci w oczy do dupy! Nie wzięliśmy żadnej broni, ale mi... Jezu, jaka ona szybka! Cześć, uratuję cię! O Jezu! Gdzie ona jest?
O!
O!
Szyję mi stary urwała.
Gdzie?
Prawie. Co, gdzie ona?
Ale ty zawsze miałeś taką krótką.
A ja ją widziałem, stary! To ty ją widziałeś, ona mi...
Jak cię targała w ogóle?
O.
Co się dzieje, człowieku?
Stary, złapała mnie za suta i mi go wykręciła.
Znowu?
360 mi zrobiła, tak.
Jaka hamowa? Przecież to ja cię mogę nawet zrobić.
Ała! Ała! Drugiego żeś mi wykręciła!
Czemu?
Stary.
Dobra, a tak serio, co się stało? Coś poważnego czy nie?
Nie, jeszcze tu jest krowie gówno.
Weź polisz, zobacz, czy to nie ziemia.
Nie, kupa chyba.
Dobra, to dobrze.
Patrz, nie, ziemia.
Dobra, chodź, chłopie.
Ale stajemy.
Dobra, chodź ci, pomogę ci.
Musimy do mechanika jechać.
Chodź, pomogę.
Ale nie tak się ciągnie rannych!
Jak? A jak?
No tak, złap mnie tak!
Gdzie?
Tak.
Dobra, czekaj, czekaj, to już ci łapię, tak. Dawaj, lecimy.
Nie tak! Nie tak!
O Jezu!
Ała!
Ty klocu!
Żeś mi rękę złamał!
O fu!
Rękę mi złamałeś, zobacz!
Gówno ci złamałem, weź to wytrzyj!
Co masz, gówno?
O, no weź to wytrzyj! Do samochodu w tym momencie!
Nie! No! Jakoś musimy to scholować. Czy nie masz, masz linkę?
No, no, no. Tak, no wsiądź najpierw do tej fury, no odjedziemy razem, ja pojadę tą, a ty tą.
Ale ona nie odpala, no tak, przecież ja zapomniałem.
No, do samochodu w tym momencie, zostawmy tą furę i wrócimy po nią wieczorem. Tylko weź kamizelkę, bo jest ważna dla mnie.
Dobra. Dobra.
No weź ją teraz, to biegnij, biegnij, a nie!
A ty pożegnaj się z widzami!
A, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Oczywiście widzowie, zostawcie łapkę w górę, aby mniej było takich gówien. I dziękuję za oglądanie. Nice, spadamy.
Widzimy się w następnym odcinku. Elo!